Jesteśmy w Szczecinie. Odwiedzamy naszego partnera, którego chcemy Wam pokazać i zaprezentować, co wymyślił. Innowacyjne rozwiązanie w piekarnictwie i cukiernictwie. Drive-thru. Nigdy w życiu, nigdzie wcześniej nie kupowaliście chleba z samochodu. Tutaj możemy kupić pieczywo, zjeść ciastko i wypić pyszną kawę. Ale przede wszystkim odebrać pieczywo na Wasze najlepsze śniadanie. Jesteśmy w sklepie firmowym marki Asprod. Tutaj tworzy się najlepsze pieczywo. Zwróćcie uwagę na pewien szczegół. Certyfikat marki zrobiony w Szczecinie, nadawany przez prezydenta dla produktów najwyższej jakości. Oprócz tego zwróćcie uwagę na nasze piece, które w niesamowity sposób wkomponowują się w aranżację każdej piekarni, tworząc odpowiedni klimat. To tutaj możecie napić się doskonałej kawy, zjeść pyszne desery, ale przede wszystkim zabrać swoje ulubione pieczywo do domu, nie wysiadając z samochodu, bo to jest pierwszy właśnie punkt, w którym mamy drive-thru, piekarnię prosto z samochodu.